Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj zabieram Cię do RESERVED, także chodźcie, chodźcie, wchodzimy do środka.
Zapraszam Was dzisiaj do RESERVED. Wchodzimy już do środka i często Wam mówię, że manekiny to jest taka wizytówka sklepu, no bo tak jest. Tym sklep jakby nas zaprasza tą ofertą i to czasami zaważa na tym, czy wejdziemy do środka, czy też nie. Więc zerknijmy sobie tutaj, co jeden z manekinów ma na sobie. Więc widzimy, jak manekin jest ubrany. Teraz zobaczmy, jaka jest cena tych rzeczy. Tak, to jest ta bluzka, taki topik. Tutaj ma silikonowe wykończenie u góry, wiadomo. To jest też fajne, jeżeli nie mamy na to uczulenia, bo wtedy wiecie, tak biustem nie świecimy, nie boimy się, że to nam gdzieś spadnie. 119,99, tak. No i z tyłu ona dość ciekawie wygląda, na tyle ile mogę, to Wam będę starała się pokazać. O tutaj, widzicie? Także no to jest taka ciekawa forma, ale nie każdemu taka rzecz, wiadomo, przypasuje. Mamy też golfik, kolor bordowy, czyli jak najbardziej w trendach. Taki zwykły, można powiedzieć, tradycyjny golf. Zobaczmy też, w jakiej on jest cenie. 199,99, dziewczynki, ale dziewiątek. Wiecie, że ja ceny czytam zgodnie z prawdą, tak jak ktoś tam wymyślił i umieścił, więc tak po prostu czytam. No i tutaj mieliście spodnie, właśnie tak, widzieliśmy spodnie. Nie zawsze też czytam te ceny, mówię te ceny na głos, ponieważ jak widać daną cenę, to też nie zawsze muszę ją mówić właśnie głosowo. Przypominam tym osobom, które są pierwszy raz być może tutaj u mnie na kanale, bo ja to bardzo, bardzo często mówię, praktycznie w każdym przeglądzie. No i mamy też taki Golf Premium, tak, widziałyście już tą cenę, ta cena już taka jest po prostu wyższa. To wykonanie, wiadomo, też jest lepsze. Tutaj dżinsy szerokie. Mamy też taką marynarę, zobaczcie, prawie 400 zł. No i coś fajnego, wełnianego, płaszcz, 499 zł. Zerknijmy sobie też tutaj na tą stronę. Ja lubię właśnie, jak coś jest tak wywieszone, tak jak tutaj widzicie. Wtedy my widzimy tą rzecz bardziej.
Są torebki, więc spójrzmy na te torebki. Ta się tak prezentuje, tutaj ten kwiat to tak nadaje takiego, wiecie, specjalnego charakteru tej torebce. 129,99 to jest jej cena. No i tutaj takie maleństwo. Byłam ciekawa, ile kosztuje. No ale niestety nie było nigdzie ceny, więc nie dowiemy się w tym przeglądzie. Jest też kopertówka, taka troszeczkę większa. Tutaj już mamy cenę, więc sobie zaraz zobaczymy. Do ręki torebka 139,99. No i u góry świeci się i błyszczy się, czyli coś, co MUCKWA uwielbia. No tak, a teraz wiecie, tych okazji do tego typu torebek czy stroi nie brakuje. 139,99.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
Gdzieś te elementy takich piór w okolicach, na przykład tutaj jak mamy rękawy, nadgarstek, to się powtarza ten trend. 159,99. Tylko ja Wam powiem, że to jest takie, no, o, bardzo, bardzo delikatne. Fajnie jak to jest przyczepione i możemy to później odpiąć gdzieś tam przy praniu, no ale jeżeli nie, no to już wtedy jest troszeczkę ciężej. Tutaj 299,99 taki topik jakby pierzasty. No i z tyłu zobaczyłam coś fajnego. Tutaj taki paseczek 59,99. No i jeszcze słuchajcie, tam całkiem z tyłu bardzo śliczną spódniczkę zobaczyłam. Była dość ciężka, bo zazwyczaj te cekinowe to są takie leciutkie, ale tutaj te cekiny są po prostu przepiękne i ułożone w takie kwiaty. Na pewno to widzicie. Bardzo, bardzo ładna spódniczka. Mi się ona kojarzy z takim kolorem idealnej pomadki. No ale dobrze, jaka jest jej cena? Bo to nas interesuje.
No i cena, zobaczcie, 229,99. Wow! Cena troszeczkę jest za nią konkretna, no ale to wykonanie też jest, zobaczcie tutaj i te kwiatki, i tam takie perełki, no pięknie to wygląda. Takie koraliki, koraliki. Dobrze, my już tu nie o koralikach, my tutaj zerkamy sobie na ten płaszcz, 279,99. Szarość, szarość, dużo szarości. Ja też będę mierzyła, więc będę mierzyła ten płaszcz. 499,99. Wiecie, że ja się uśmiecham, jak te ceny czytam i puszczam do Was oko i tak z luzem też to traktujcie. Te spódniczki pokazywałam Wam jakiś czas temu w przeglądzie, ale myślę, że warto je jeszcze raz pokazać, bo są godne uwagi i bardzo, bardzo ładne. Można też je świetnie wystylizować, słuchajcie, na wiele sposobów i to może być na elegancko, na sportowo, na luzaka. Zobaczcie, jak to wygląda. Taka mgiełka, chmurka i pod spodem też jest warstwa materiału, plisy, także bardzo, bardzo ładnie. No i świeci się i błyszczy się cekinowo, ale kolorowo. Dobra oferta, zobaczcie, specjalna oferta do minus 50%. Jest zieleń, dość długa suknia, tak się prezentująca. No i szukamy oczywiście ceny. Cenę będziemy mieć z tyłu. No i widzicie to. Te pomarańczowe metki, no to już świadczy o tym, że właśnie cena. Tutaj mamy inną suknię, ale równie przepiękna. Zobaczcie, jak to wszystko się mieni, błyszczy się, świeci się z daleka i też świetna cena. No i mamy też taką w kolorze czarnym. I też to również rewelacyjnie wygląda. Ona ma to wcięcie w talii, to wiecie, tak bardziej jeszcze podkreśla naszą sylwetkę. Mamy też takiego manekina. No, temu manekinowi pierś uciekła spod marynarki. No ale to nieważne, słuchajcie. Za chwilkę zobaczymy, ile kosztuje ta marynarka i ile kosztują te fantastyczne spodnie. No ale dobrze, tutaj jeszcze sobie zobaczymy tutaj. O, proszę, jaka dobra oferta.
No i dochodzimy do naszych spodni. Zobaczcie, co to za spodnie rewelacyjne. No dobrze, dobrze. Ile kosztują? Patrzymy. 139,99.
And forbidden bliss can't stay still. Don't stop
I marynara. Takie malutkie kokardki. Tak się prezentujące.
ignite the silence.
To obuwie doskonale znacie, tak, ponieważ ono praktycznie jest wszędzie, więc mamy je również w RESERVED.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Kolejny płaszcz. Ja go będę też mierzyła, także wtedy sobie zobaczycie dokładniej, jak on wygląda. A tutaj mamy taką bardzo ładną sukienkę. Ona jest drapowana w pasie, półgolfik, długie rękawy. No, fantastycznie też myślę, że może się prezentować. Z tym, że nie na każdej figurze na pewno, bo gdzieś tam, wiecie, ona może też podkreślać nasze krągłości, jeżeli mamy jakieś, no to na pewno może ona podkreślać. A tutaj tradycyjnie cekinowo, a jakże cekinowo, też pokazywałam jakiś czas temu tą sukienkę, ona mega, słuchajcie, mega tam się mieni, 139,99, bardzo się błyszczy. Błyszczy się też ta piękna koszula. No i sobie podejdziemy bliżej, zobaczymy, bo oczywiście wiadomo, cena musi być 139,99. Czy macie też podobne wrażenie jak ja, że w tym sklepie chyba cena 139,99 to jest najczęściej tutaj będącą ceną? <laughs> Tymczasem pokazywałam Wam dżinsy. No i dochodzimy do fajnego zestawu. 199,99 cena góry marynara, ale zobaczcie, jak fajnie wykonana. No i minióweczka 119,99. I to jest taka minióweczka, że pod spodem spokojnie mamy spodenki, więc jesteśmy dziewczyny bezpieczne, ale tak jak mówiłam, tak też robię. Mierzę płaszcz, ten błękitny. Piękny kolor, słuchajcie, piękny kolor.
This bittersweet heat.
Powiem Wam, że ja bardzo, bardzo lubię takie kolory właśnie morskie gdzieś, błękity, no po prostu to są moje kolory. Teraz mamy szarość. Tutaj z tyłu on wiadomo jest zszyty, tam po prostu trzeba by popuścić i wtedy będzie i to zupełnie inaczej wyglądało. No i cóż, słuchajcie, to by było na tyle. Za chwilkę z Wami się pożegnam głosowo. A płaszcz, co Wam mam tutaj dużo mówić, myślę, że rewelacyjnie wygląda.
No właśnie, i w tym momencie pożegnamy się dzisiaj. Pamiętajcie, że ja jestem codziennie tutaj na kanale. Codziennie przychodzę do Was z przeglądami, także my widzimy się już jutro, a ja jeszcze sobie chwilkę tutaj pomierzę. Buziaki, pa pa!